Siema, tu MatiXpl99, a to jest chyba trzecia mapka parkour, w którą zagram. Ona mniej więcej tak wygląda. Ja jeszcze nie wiem, co tu trzeba robić i tak dalej, ale zapowiada się fajnie, gdyż no widać po tym, co tu się dzieje. Choćby po tym samolocie. Mapki jeszcze ani razu na oczy nie widziałem, teraz pierwszy raz ją oglądam i postaram się w nią jakby fajnie zagrać i żebyście się nie nudzili przy tym. No, to widzimy się na starcie mapy. Właśnie znajduję się na miejscu, w którym się zespawnowałem, czyli w tym samym na starcie mapy. Zasady autorstwa, gdzie to jest? Autorstwa Judas. I tą mapkę stworzył chyba Judasz.pl, jeszcze powiem. Zasady: nic nie niszcz, graj na Peaceful. Komenda na to difficulty 0. Jeśli grasz na multi, włącz command bloki. Okej. Musi być daleki render. Niech będzie far plus 4. Info. Info. Witaj na mapie parkour, która zajmie Ci od 10 do 15 minut. Mapa stworzona na dowolną liczbę osób. Jeśli nagrywasz film, podaj link do filmu z mapką w opisie. Okej, to tam. A zasady sobie wezmę. A tutaj jednak nam tak. O, okej, to możemy iść. Ja mam game. Aha, no tak. Okej. Pierwsza misja. A właśnie, może zapomniałem, możemy sobie tam respa zrobić jeszcze. Bo no, bo to się tak, że tam nie ma wody pod spodem, a boję się, że coś się stanie. O, tam jest ten samolot. Hop, hop. Aha. Ła! Checkpoint. A bo to są command booki. Command bloki. Kurde. Command booki. Książki command. Boże. Command bloki, przepraszam.
Chyba tak trzeba zrobić. A raczej na pewno. To było łatwe akurat. Ech. To było takie monotonne. Nie! Ech. Ale fail. Usunę z tego sobie tego waypointa. I teraz znowu to całe od początku. No nie, no co jest? Przeszłem tam to za pierwszym razem, a teraz tego nie mogę zrobić. Tego pierwszego questa banalnego. Kurde no. Kurde noga. O, jestem. I teraz będzie to takie to monotonne. Aczkolwiek z ostatniej mapki wiem, że czasami to może być takie mylne i może można się przy tym natrudzić. O, dalej. Idź za światłem. Tylko ja nie widzę tam pierwszego światła, ale dobra. Chyba nie tutaj. A jest tam światło. Kurde, spadłem. O, jestem. Następne światło jest... Sprawdzałem, czy można zniszczyć coś, bo tu jest sandstone, a wszędzie dookoła jest piasek. To chyba mam iść dalej. Bo nie widać światła dalej. Innego. Kurde, spadłem. Spadłem. Albo chodzi może o ten samolot, nie wiem. Zawsze mogę się wrócić. No chyba muszę.
Spróbuję wejść teraz na samą górę. A, tu się nie da. Podążam za tym światłem, byłem tam już. I teraz tylko... No. Ech. Dobra, teraz trzeba iść za światłem. W sumie to nie wiem, po co tak skoczyłem, ale dobra. Tutaj? Nie. No i tu jest światło. I teraz gdzie dalej? Bo ja tu oprócz tamtego miejsca światła dalej nie widzę. Chyba na górę trzeba. Sądząc po tym, że tu jest góra. Tak, jest światło. Tylko co dalej? No, i jestem tu. No i gdzie teraz? Tam chyba. A raczej na pewno. Tylko muszę wejść najpierw tam i wskoczyć. Lubię nawet takie mapki, że trzeba w terenie pracować. Że nie ma takich określonych mapek, tylko trzeba w terenie być. O, checkpoint. O, ale ja nie spadłem na razie. I nie spadłem w ogóle. Jakimś cudem. Tutaj? Aha.
Jest. Diamenty! Jakie sprężone powietrze. Aha. Dobra. To ja wolę dzień. O, jestem w tym samolocie, który się pali. Nie no, spadłem. To było głupie, ale trudno. Tylko dziwne, że ten samolot niby się rozbił, a jest w powietrzu dalej. Ale to tylko parkour. O, parkour z kakao. Ło. Tego jeszcze nie widziałem. Tylko to będzie ciężkie. No nie, w tym samym miejscu. Ech. Ale to jest chamskie. Tego typu parkour. No kurde. To jest wkurzające. O, i teraz się przebiłem. Jest. Chwila przerwy, no i znowu. Nie, no kurde. No nie. Byłem tutaj. Nie spadłem. Teraz nie latam. Aczkolwiek zrobię sobie tu checkpointa. Wow. No ale trudno, muszę to zrobić. Bo inaczej bym spadał i spadał. Na wieki.
Okej, mam checkpointa. Bo w sumie tam byłem i mogę sobie, bo no, po co mam to wszystko jeszcze raz przechodzić? Skoro to i tak jest to samo wszędzie. Tylko to jest trochę wyżej. No nie. Jeszcze wyżej. Wow. Wow. Checkpoint. O kurde. To było chamskie. Darmowy diaks, tak, na pewno. Ech. To jest coraz trudniejsze, zauważyłem. Chwilę przerwy i dalej. I do balonu! W dół, skocz do wody. O nie. Ech. No. To było trochę nieprzemyślane. Ale dobra. I znowu to. A tak w ogóle czemu nie mam skina? Na początku miałem.
Teraz do tej wody. O nie, jest chmura. Tak w ogóle to wysoko jestem. No nie. No, udało się. Dzięki za przyjście, nie zapomnij ocenić mapki. Jeszcze raz przypomnę, że mapkę zrobił PlJudasz.pl. Ło. O, fajnie. No, to oglądajmy fajerwerki. I ja się z wami żegnam. No to cześć.